Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu od dwa tysiące jedenastego roku wprowadziło taki nowy punkt do swojej oferty, myślę, że ciekawy punkt, mianowicie wycieczki objazdowe. Jest to już trzecia wycieczka objazdowa w tym roku, tylko że tym razem ruszyliśmy śladem budowli obronnych i wycieczka porusza się śladem właśnie obszaru Warownego Śląsk. Był to obszar budowany w okresie drugiej Rzeczpospolitej w celu zasłonięcia, czy właściwie osłonięcia tej najbardziej przemysłowej części Górnego Śląska przed ewentualnym atakiem ze strony hitlerowskich Niemiec. Podczas dzisiejszej wycieczki zobaczymy kilka obiektów, czy właściwie nawet kilkanaście obiektów mieszczących się na terenie trzech śląskich miast. Są to obiekty znajdujące się na terenie Rudy Śląskiej, na terenie Chorzowa, jak również na terenie Świętochłowic. Głównie są to schrony bojowe, natomiast są też inne obiekty, takie jak koszary, obiekty pozorne czy pozorno-bojowe.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam, chociaż jestem z Chorzowa, ten schron zawsze e, mijam, ale nigdy w środku nie byłam, więc okazja, żeby zwiedzić.
Interesuję się od dawna fortyfikacjami, drugą wojną światową, uzbrojeniem polskim, także myślę, że to dosyć ciekawa impreza jest, tym bardziej, że można zobaczyć nie tylko fortyfikacje odnowione przez stowarzyszenie, ale też i fortyfikacje, które są jeszcze zaniedbane.
Dlaczego zdecydowała się Pani na udział w takiej męskiej wyprawie?
Dlatego, że zawsze uczestniczę w imprezach organizowanych przez Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu, na których można zdobyć wiele ciekawych informacji. Po prostu interesuję się regionalizmem, pracuję w szkole i wykorzystuję to na zajęciach z uczniami.
Wrzucenie granatu do takiego pomieszczenia małego w schronie skończyłoby się naruszeniem konstrukcji, a przede wszystkim prawdopodobnie wszyscy by zginęli w
Teraz jesteśmy w Chorzowie przy, no myślę, takim jednym z naj, najlepiej odnowionych, najlepiej wyglądających schronów. Tutaj znajduje się on pod opieką grupy Profortalicium i mamy możliwość właśnie zwiedzania tego schronu, jak również podziwiania grupy rekonstrukcyjnej, która tutaj przy tym schronie się znajduje i e, przeprowadza inscenizację mobilizacji wrześniowej właśnie z racji tego, że mamy pierwszy wrzesień, data wycieczki też została wybrana nieprzypadkowo.
Pro Fortalicium jako stowarzyszenie zajmuje się głównie ochroną i opieką nad umocnieniami, fortyfikacjami polskimi, niemieckimi z okresu drugiej wojny światowej. To wiąże się z naszymi zainteresowaniami, z naszym hobby i realizowaniem się w tym, co lubimy robić. Nie wystarczy przeczytać całą książkę o jakiejś jednej umocnień, ale to w naszym stowarzyszeniu przerodziło się też w formę taką aktywną i no, ma to na celu udostępnianie też i dzielenie się tą wiedzą z innymi.
Odwiedzimy jeszcze schron w Świętochłowicach. To jest to również dość ładnie odnowiony schron pod opieką grupy Pro Fortalicium.
Co ciekawego można tutaj zobaczyć?
Przede wszystkim wyposażenie, które umożliwiało prawidłowe funkcjonowanie tego obiektu, czyli instalacja elektryczna, cała instalacja oświetleniowa, drzwi gazoszczelne, pancerze, prycze. No a oprócz tego gromadzimy tutaj eksponaty związane z, po prostu z wojskiem.